Kończy się kolejna Droga Krzyżowa miasta Poznania. W czasie jej trwania rozważaliśmy mękę naszego Zbawiciela, także w świetle tajemnic fatimskich, szukając w tej męce odpowiedzi na tajemnicę zła, cierpienia i śmierci, którą to odpowiedzią jest zmartwychwstanie. Na to wydarzenie zmartwychwstania winniśmy się należycie przygotować. Jeżeli weźmiemy pod uwagę owe dni, mówi dzisiaj papież Leon Wielki, które zostały w sposób szczególny związane z tajemnicami naszego zbawienia, poprzedzając w wyznaczonym sobie porządku uroczystości paschalne, to wówczas poczujemy się bardziej zobowiązani do dbałości o należyte przygotowanie w nas wewnętrznego oczyszczenia. Właściwością bowiem świąt paschalnych jest to, że cały Kościół cieszy się darem odpuszczenia grzechów, które dokonuje się nie tylko w nowo ochrzczonych, ale również w tych wszystkich, którzy już dawno zaliczają się w poczet przybranych dzieci Bożych. I chociaż nowych ludzi tworzy przede wszystkim obmycie wodą odrodzenia, to jednak każdy z nas musi ustawicznie zrzucać z siebie rdzę śmiertelności. A że wśród stopni duchowego postępu nie istnieje nigdy taki, którego by już nie można było przekroczyć, trzeba sobie zadać trud, by w dniu odkupienia nikt z nas nie znalazł się obarczony grzechami starego człowieka. Dlatego też najmilsi, aczkolwiek w każdym czasie winniśmy się okazywać chrześcijanami, teraz należy dbać o to w sposób szczególny, aby sięgając tradycji apostolskiej okres przygotowania Paschy wypełnić najpierw postem, przejawiającym się nie tylko w ograniczonej ilości spożywanych pokarmów, lecz przede wszystkim w walce z występkami. Za świętą zaś ze wszechmiar godną polecenia praktyką postu trzeba łączyć dzieła miłosierdzia, wyrażające się w różnej formie, aby w ten sposób wszyscy wierni czuli się równi, mimo zachodzących różnic w ilości posiadanych dóbr materialnych.
Dzieła zaś miłosierdzia są tak rozliczne, że pozwalają całemu ludowi chrześcijańskiemu świadczyć uczynki miłości. To też nie tylko bogaci, ale nawet średnio zamożni i ubodzy mają możliwość udzielenia pomocy potrzebującym i w ten sposób zbiorowy wysiłek wszystkich w czynieniu dobra ma równą wartość, mimo że nie wszyscy mogą być jednakowo hojni. Wyrazem miłosierdzia naszego Zbawiciela było to, że dobrowolnie poddał się szyderstwu i wzgardzie. I nam nie brakuje okazji do wypróbowania naszego miłosierdzia, bo wszelkie ideologie razem z banalną egzystencją tych, którzy dryfują przez życie, starając się budować nowe pogaństwo, w swoim usiłowaniu pozbycia się Boga raz na zawsze prowadzą w końcu do pozbycia się człowieka. I tak podczas wiadomego warszawskiego spektaklu nawołuje się do nienawiści i deprecjonowania ludzkiego życia. Znieważa się flagę państwową Watykanu. Znieważa się krzyż i osobę świętego Jana Pawła. Tak mamy Golgoty piknik ciąg dalszy. Zło dobrem zwycięża, a zatem potrzeba naszej modlitwy wynagradzającej za bluźnierstwo jako wyrazu naszego miłosierdzia i potrzeba sprawiedliwości. A teraz podziękowanie. Na koniec chciałbym podziękować wszystkim uczestnikom dzisiejszej Drogi Krzyżowej. Najpierw moim braciom w biskupstwie, księdzu biskupowi Zdzisławowi Fortuniakowi, Grzegorzowi Balcerkowi i Damianowi Brylowi. Dalej członkom kapituły i całemu duchowieństwu, osobom życia konsekrowanego, moderatorom, diakonom i klerykom Arcybiskupiego Seminarium Duchownego, przedstawicielom władz samorządowych, profesorom Wyższej Uczelni Miasta Poznania, przede wszystkim ojcu Leszkowi Kulczyńskiemu, proboszczowi parafii w Owińskach, który przygotował dzisiejszy tekst Drogi Krzyżowej. Parafia w Owińskach cieszy się obecnością najstarszej figury Matki Bożej Fatimskiej naszej archidiecezji. Dlatego właśnie tam, w Owińskach, dnia 13 czerwca będziemy obchodzili archidiecezjalną uroczystość stulecia objawień fatimskich.
Dziękuję dalej lektorom i kantorom, przedstawicielom młodzieży różnych parafii, którzy dźwigali krzyż, wszystkim w ogóle dźwigającym krzyż młodzieży z Akademickiego Koła Misyjnego i także młodzieży archidiecezjalnego Poznańskiego Ruchu Jordan w służbie liturgicznej, panu Aleksandrowi Tesławowi oraz starszyźnie cechowej Wielkopolskiej Izby Rzemieślniczej, panu pułkownikowi Andrzejowi Piaseckiemu z młodzieżą klasy wojskowej, Zakonowi Rycerzy Kolumba, harcerkom i harcerzom, Policji i Służbie Porządkowej, Zarządowi Dróg Miejskich, Miejskiemu Przedsiębiorstwu Komunikacji i każdemu uczestnikowi i uczestniczce dzisiejszej Drogi Krzyżowej. Na koniec sam jeszcze zaproszenie. Pierwsze dotyczy uczestnictwa w nowej praktyce poznańskich kościołów stacyjnych. Wczoraj starym rzymskim obyczajem rozpoczęliśmy szlachetny zwyczaj wielkopostnego pielgrzymowania do kościołów stacyjnych miasta Poznania celem lepszego przygotowania się do świąt paschalnych. Każdego dnia Wielkiego Postu będziemy pielgrzymowali do kolejnych poznańskich kościołów, by uczestniczyć w przygotowanych na ten moment specjalnych nabożeństwach. Program każdego dnia w kościele stacyjnym zakłada spotkanie o godzinie 15 i wówczas wystawienie Najświętszego Sakramentu, koronkę do Miłosierdzia Bożego, adorację w ciszy i okazję do spowiedzi świętej. O 17 Droga Krzyżowa, o 17:50 podanie informacji na temat kościoła, w którym odbywa się poznańskie spotkanie stacyjne. Wreszcie o 18 lub 18:30, w zależności od tego, jak odbywają się msze święte wieczorne w parafii, Eucharystia celebrowana przez księdza proboszcza, rektora kościoła lub zaproszonego kapłana z homilią zawierającą intencję przypadającą na dany dzień. I w końcu o 19 bądź 19:30 rozesłanie wraz z przypomnieniem, gdzie następnego dnia przypadnie stacja. Program nabożeństw, jak i kolejność poszczególnych 35 kościołów stacyjnych został podany na plakatach, na stronie internetowej naszej archidiecezji. Odnajdziemy go także w przewodniku katolickim.
Drugie zaproszenie jest właściwie zachętą do gorliwego uczestnictwa w rekolekcjach wielkopostnych i w gorzkich żalach. Trzecia sprawa dotyczy naszych maturzystów. Otóż na Jasną Górę udają się dwie pielgrzymki maturzystów dnia 4 i 20 marca. Towarzyszmy ich pielgrzymowaniu naszą modlitwą i naszymi dobrymi życzeniami. Na koniec czwarta sprawa. W imieniu organizatora zapraszam na Misterium Męki Pańskiej, które rozpocznie się na poznańskiej Cytadeli w sobotę przed niedzielą Palmową. To jest dnia 8 kwietnia o godzinie 20. Jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim, którzy dzisiaj tak licznie zebrali się na drodze krzyżowej, nie oglądając się na to, czy będzie padać, czy nie padać, dając dowód tutaj odwagi i jednocześnie takiego zdeterminowania. Wszystkim jeszcze raz, każdemu z osobna, Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Szczęść Boże wszystkim.